Temu mężczyźnie oczy zostały przypadkowo podrapane przez antyczne przedmioty. Kiedy się obudził, znalazł się w szpitalu. Jego oczy były przykryte bandażem. Wtedy stało się coś magicznego. Potrafił widzieć przez bandaż, a nawet przez ścianę. Zobaczył pielęgniarkę, która była w innym pokoju, tak się przestraszył, że pośpiesznie zerwał bandaż z oczu. Kiedy przyszedł lekarz, spojrzał w górę i zauważył pieprzyk na twarzy lekarza ukryty pod maseczką. Poprosił lekarza, aby zdjął maseczkę, żeby potwierdzić to, co widział. Rzeczywiście, pieprzyk wyglądał dokładnie tak samo jak ten, który ujrzał wcześniej. To nie wszystko. Kiedy spacerował po rynku ze swoim przyjacielem, nagle zobaczył, że tykwa w rękach sprzedawcy jest cennym antykiem. Zapytał sprzedawcę, czy chciałby ją sprzedać. Sprzedawca zażądał 2000 dolarów, ale ostatecznie sprzedał ją za 600 dolarów. Zanieśli tę tykwę do handlarza antykami, gdzie okazało się, że jest warta 100 tysięcy dolarów. Aby upewnić się, czy naprawdę ma jakieś specjalne moce, poszedł na aukcję. Zanieśli tę tykwę do handlarza antykami, gdzie okazało się, że jest warta 100 tysięcy dolarów. Aby upewnić się, czy naprawdę ma jakieś specjalne moce, poszedł na aukcję. Następnie zabrał obraz do swojego dziadka, który był ekspertem od antyków. Tam dowiedzieli się, że obraz jest wart 15 milionów dolarów.